Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej areny Paladynem. Mamy 6-2. W ostatnim odcinku udało nam się wygrać z wojownikiem. No, ta ostatnia walka, no, rozgromiliśmy go. Po prostu rozgromiliśmy go. Ale z drugiej strony, no, z magiem już nie poszło nam tak kolorowo. Flame Strike i Doomsayer z szatkownika rozwalił nas. No i teraz właśnie mamy walkę z Jainą. Mam nadzieję, że to nie będzie taka krótka walka. Na korzyść przeciwnika równość. Nie, równość sobie odrzucimy. A Gorylobota byśmy chcieli. No to żaden z nich nie przypomina Gorylobota, ale może jeszcze nam dojdzie. Wichajmistrz. No, Wichajmistrz mi się nie podoba, ale może nie ma mechów. To byłoby świetne. Gdyby teraz na przykład Hero Power zagrał. Jakby teraz zagrał Hero Power, to bym odzyskał wiarę w tą walkę. I jest w miarę ok teraz. Zasilanie włączone. Cały czas mamy coina, więc to jest nam na rękę. Tylko nie miej teraz czołgu. A tego 3 na 4 zatrzymany. Super. Jest super. Bo to możemy sobie zabić. Dorzucimy jeszcze w ten sposób. Hearthstone mi teraz jakiegoś DJ-a udaje, ale cóż. Zagramy w ten sposób, żeby on nie był w stanie zabić mi tego naganiacza samym żonglerem, tylko musiał jeszcze użyć Hero Power. To daje mi, powiedzmy, że przewagę. Ale i tak się tego żonglera pozbędziemy naszym pędzącym Kodo.
I okej, teraz w kolejnej turze albo śluzożer, albo gladiatorka. Tutaj chyba jednak pieczęć mistrzów. I mamy kreaturę 6 na 5 z nienacka. Dorzucamy jeszcze rekruta i zobaczymy, co nasz szanowny oponent wykombinuje. Zaraz dorzucimy jeszcze ogra, a potem Jormungara i będziemy dalej kombinować. Kurde, ile on kart dobierze. Ile on dobierze tych kart? Dobra. Myślę, że tutaj rzucimy sobie ogra. Zabijemy pająka, zabijemy skarabeusza i niech gra. Flame Strike aż tak bardzo nas nie boli, a gorszy byłby Fireball albo ogr. Ale z ogrem też sobie poradzimy. Pomożemy spokojnie zagrać konnego Argentu. Tego zaatakować, tego zabić. Dorzucimy szalejącego Worgena i atak w twarz. Dobra, teraz Flame Strike już bardziej nas zaboli, bo zabija nam dwie kreatury. Ale jeśli w ostatniej turze go nie rzucał, to znaczy, że pewnie go nie ma. Okej, pan Skarabeusz. O, pan Skarabeusz jest dość upierdliwy. Rzucimy śluzożera. Tutaj zbijemy Divine Shielda. I... Kurde. Dobra. Poświęćmy tego Worgena. I zabijmy lazurowego smokowca, bo inaczej on miałby Flame Strike'a za 5 punktów obrażeń i wtedy zabiłby nam również śluzożera. No ale teraz też nie jest kolorowo, tak? Bo on...
Bo on wrzuca dwóch szatkowników. No dobra. Ty sobie wrzucaj. Jednego się pozbędziemy. Teraz pozbędziemy się drugiego. I to leczenie aż tak bardzo nam nie przeszkadza. A co więcej, zaatakujemy w tą studnię, żeby uleczyła siebie, a nie jego, ale nie zawsze to wychodzi. No ale jest w miarę okej. Chociaż w sumie tym rekrutem mogłem zaatakować w tą hienę, ponieważ jeśli on chciałby spingować śluzożera i zostałby nam taunt 1 na 2, to wtedy ta hiena, gdyby chciała zabić tego taunta, to by sama zginęła, a tak to zostanie jej jeden punkt życia.
Tak sobie myślę.
No ale to już abstrahując. Flame Strike, no właśnie. Flame Strike jest tutaj problemem. No i to jest to, co mówiłem, tak? Trzeba było atakować tą hienę. Trzeba było atakować tą hienę. Ale my teraz wystawimy parę kreatur. Parę kreatur i atak w twarz. Teraz już nie ma sensu bawić się w jakieś trade'y, tylko trzeba bezpośrednio atakować w twarz, tym bardziej, że w kolejnej turze możemy dorzucić taunta 8 na 8. On tutaj się strade'uje, zabije nam rekruta, ale to nie jest problem.
Tak sobie myślę.
Przynajmniej mam nadzieję. Ile mamy? 8 minut, co? Chyba nie ma szarży. Nie ma. Uła. W sumie możemy zagrać sobie tak. Dorzucić tutaj taunta.
Zabić ogra i zaatakować w twarz. Zaatakować w twarz. A tylko on teraz ma 10 punktów zdrowia i to jest problem. Ja o tym nie pomyślałem. Kurde. O! Tych 3 punktów ataku nam brakowało. Tych 3 punktów ataku nam brakowało, więc jeśli nie będzie miał jak się pozbyć naszego skamieniałego diabłozaura, to w kolejnej turze powinniśmy go wykończyć. I on ma kart 14 do naszych 15. Na ręku ma 4. Okej. I co nam dorzuci? Yeti.
Kończy mi się czas.
A dorzucił nam Yeti. W takim razie my go zabijemy.
Dobre zagranie.
Jeszcze się podleczymy. I zabijamy go. 30 punktów zdrowia na koniec. Także całkiem nieźle wyszło. 7-1, 7-2, także całkiem fajny wynik. A arena już się zwróci, także można już na spokojnie grać. No, swoją drogą teraz mam mało złota. Jeszcze nie tak dawno miałem, nie wiem, 700-800 golda, no ale zrobiłem jakieś tam dwie areny, które niestety, ale się nie zwróciły, tak jak wcześniej wspominałem. Hunter, jak dla mnie,
Będę walczyć z honorem. Będę dowodzić światłością.
jak dla mnie nie jest dobrą postacią na arenie. Znaczy, no ja wiem doskonale, że jest mocny, tylko ja po prostu nie potrafię nim grać. To jest już inna kwestia.
Mogę naprawić wszystko.
A on może naprawić wszystko i teraz się zastanowimy. Spróbujmy tak.
Pozdrowienia z zagrobu.
Może on rzuci coś, co ma trójkę ataku. O, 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 o. To mi się podoba, bo możemy sobie spokojnie zagrać tak.
Tak. I jesteśmy bardzo ładnie ustawieni. Tylko żeby on teraz mecha nie zagrał. No. To jest upierdliwe. To jest upierdliwe.
To mój obowiązek.
No dobra. Zagrajmy tak. Dograjmy teraz rekruta.
Czekam na rozkaz.
I atak w twarz. No on tutaj prawdopodobnie... Tak, on się tutaj strajduje. O kurde. I Murlok rycerz. Murloka rycerza natychmiast trzeba się pozbyć. Więc zagramy sobie w ten sposób.
To mój obowiązek.
Zabijemy go i zabijemy jeszcze tą koleżankę. Mamy kreaturę 6-2. Co prawda ta dwójka życia to jest mało, ale i tak będziemy w stanie jakoś to wyciągnąć, bo teraz go troszeczkę wnerwimy, że takie fajne top decki dostajemy.
Nikt nie pozna naszych tajemnic. To mój obowiązek.
Zabijemy go. No i mamy rekruta kontra strażniczkę Uldamanu, tylko ten rekrut może dostać tyle buffów, że szkoda gadać. A teraz tego sobie zmienimy.
Nikt nie pozna naszych tajemnic. Nie w mym domu.
No właśnie, strażniczka Uldamanu jest świetną kartą zarówno na arenie, jak i na rankedach, bo jest cała masa zastosowań. Albo defensywnie, albo ofensywnie można tego używać, więc warto to zagrywać. To nie wygląda ładnie. To nie wygląda ładnie.
Więc my zagramy tak. Dorzucimy rekruta
Czekam na rozkazy.
i będziemy czekać na możliwość zabicia go. Problem jest taki, że on teraz się uleczy. Zabije nam tą strażniczkę za darmo. No niedobrze. Niedobrze. Ale my możemy zagrać tak. Możemy zabić... Kurde, tego trzeba było zabić. Antique Healbota. Uleczyć tego kolegę i poświęcić rekruta, żeby zginął od którejś z tych dwóch kreatur. Kurde, murlok rycerz, no. To jest tak upierdliwa kreatura. Jak się tego nie zabije, albo zostawi się na jedną turę, to jest po prostu miazga. A on atakuje w twarz. Bardzo dobrze. Mi się to bardzo podoba. Tego sobie zabijemy. Pomsta. Na tą kreaturę może być. Nie ma sprawy. A i teraz tak. Tego zabijamy. Tego zabijamy. I tego zabijamy. A okej. I zostaje mu jedna kreatura nieznacząca. Może sobie tutaj dorzucić rekruta. A my teraz zagramy tak. Zagramy sobie tak. I dorzucimy jeszcze kreaturę z prowokacją.
Zwycięstwo.
I na szczęście się poddał, bo już tak się zastanawiałem, czy poświęcać tą gladiatorkę, czy nie. A na szczęście się poddał i mamy 8-2, moi drodzy. Bardzo, bardzo ładny wynik. O, ile mamy? 18 minut. Przechodzimy do kolejnej walki. I kurde, przyznam wam, że teraz jak już ma się te 6-2, 7-2, to już człowiek tak gra troszeczkę na luzie, bo wie, że i tak arena mu się zwróci i mniej błędów popełnia. Przynajmniej w moim przekonaniu. To, oczywiście wy oglądając to znacznie łatwiej wam jest wyłapać te błędy, ale ja mam takie odczucie i
Bronić dzikie ostępy.
tak mi się wydaje. Kurde. Walczymy z druidem, więc równość może się przydać, szczerze powiedziawszy. A rozjemca Aldorów sobie odrzucimy. Równość zostawimy, żeby na pewno była. I mamy takie średniawe rozdanie. Mamy jakieś pędzące kodo, ale to nam wiele nie daje. Mam nadzieję, nic nie zagrasz teraz. O jest. Panie drogi. Co ty mi tu robisz? No dobra. Trzeba jakoś sobie z tym radzić. Może Hero Power zagra, okej. Zagrał Hero Power, nie ma problemu. Teraz. Dobra. Zagrajmy to. Z tym widzącym kręgu ziemi to my jeszcze zaczekamy. Coin. No do... Idealne. Idealny target na naszą broń.
Za sprawiedliwość!
Do ataku. No i tyle. Do ataku, no i tyle. Glut. Kurde. I zabija nam naganiacza mechów. Niedobrze. Tak się właśnie zastanawiałem, czy tutaj atakować, czy nie atakować.
Ale nikt się gluta nie spodziewał. A my mamy bardzo ładny top deck. Śluzożer jest jak najbardziej nam na rękę.
Twa magia cię nie uratuje.
No i tutaj takie wyciszenie brzydkie. A w takim razie my tego zabijemy, tego uleczymy i dorzucimy jeszcze rekruta.
Czekam na rozkaz.
Ok. Skusił się na rekruta. Okej. My sobie zagramy tak.
Nikt nie pozna naszych tajemnic.
Chociaż... Chyba tak będzie lepiej.
Oczywiście.
Chyba tak będzie lepiej. Dorzucimy jeszcze jednego rekruta i niech gra. Mam nadzieję, że nie ma swipe'a, bo jeśli ma swipe'a, to my będziemy mieli spory problem. No kurde! Człowiek top deck, no. Człowiek top deck. Dobra, z tym sobie poradzimy. Dorzucimy jeszcze taunta. No i niech gra. Plus jest taki, że Kodo jest bestią. A dzięki temu będziemy mogli dorzucić taunta.
Dzikość w moim sercu.
O Jezu, o Jezu.
Jak?
O! I to jest fajne. Tylko że teraz nie mogę. Dobra. Zagrajmy tak. Atak w twarz. No i tyle. No kurde, nie mogę tego przegrać, no.
Nie mogę tego przegrać. Dziki ryk. Okej.
Chyba sobie jaja robisz.
To mi kompletnie nie przeszkadza. Bo teraz robimy tak. Tutaj trade. Tutaj trade.
Bez obaw, słonka, kawaleria przybyła!
I jest całkiem nieźle.
Pozdrowienia z
I jest całkiem nieźle. Chyba że mi znowu swipe'a zagra. Kruczy symbol, ok. W ogóle fajną ma tą obwolutę karty. Ja chyba za udział w jakimś spotkaniu Hearthstone'a można było to dostać. Aha, kruczy symbol z kruczego symbolu. Dobra. I dobrał swipe'a, no oczywiście. Ach, cholera. Przynajmniej te obrażenia dostaje. No ale dobierał, dobierał. No i dobrał tego swipe'a. My gdzieś tutaj w tej talii mamy Strażnika Królów, który by się nam teraz bardzo przydał.
Nie mam czasu na
Jako lecze... <laughs> O nie, no. Dobra.
Przestrzegaj zasad!
Zagrajmy tak, zagrajmy tak.
Czekam na rozkaz.
I zabijmy to teraz. Zabijmy to teraz, kiedy jest szansa. No okej. Nie przejął aż tak mocnej kreatury, więc jakoś sobie z tym poradzimy.
Musimy oczyścić słoneczną.
No. Nie zabija nas?
Chyba tak. No chyba, że teraz dobierzemy Strażnika Królów. To wtedy mamy szansę. No nie, nie dobraliśmy. Niestety, ale nie dobraliśmy. Gladiatorka, Hero Power. I dobre zagranie, no. Chłopie, niech ci neta utnie teraz. Nie zadziałało, no. Niestety nie zadziałało, moi drodzy. 8-3, wbiliśmy 48 poziom. No jest Strażnik Królów, ale chodziło mi o tego, co w talii tam siedział, żeby nas uleczył. A, dobrze. Jak to tutaj czasowo wygląda? Jezu, 28 minut. A, długa, długa arena. Znaczy odcinek. Ale 8-3, całkiem ładny, solidny wynik. I mamy tak. Pakiet z gobliny versus gnomy jakoś nie jara mnie bardzo, ale złoty stożek zimna, czemu nie? 150 zł na kolejną arenę. Jeszcze szybko zobaczymy, co czai się w tym pakiecie. Chodź, chodź, chodź tutaj. Co czai się w tym pakiecie? Nic, nic, nic. Rzadka karta. Tygrys metalozębny. Piechota gnomoreganu, mikromaszyna, pieczęć światłości i zagubiony biegus. Chyba miałem wszystkie te karty, więc nic nowego. Dobrze, moi drodzy. W tym odcinku to wszystko. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, zobaczcie również inne filmy na moim kanale. Ja natomiast żegnam się z Wami, no i do usłyszenia. Na razie, trzymajcie się. Cześć!